Soundbar Samsung HW-Q600B to sprzęt, który sprawi, że Twój telewizor zabrzmi jeszcze potężniej. Technologia Dolby Atmos czy funkcja adaptacji dźwięku to tylko niektóre z zastosowanych rozwiązań, które zadbają o optymalne wrażenia podczas domowych seansów. Moc całkowita tego modelu wynosi 360 W, dzięki czemu brzmienie rozchodzi się po całym pomieszczeniu, dostarczając mocnych wrażeń. Dźwięk przestrzenny, jakim charakteryzuje się ten soundbar, sprawia, że masz wrażenie, jakby odgłosy z ekranu otaczały cię ze wszystkich stron. To pozwala jeszcze lepiej wczuć się w wydarzenia, które rozgrywają się na ekranie, za co odpowiadają m.in. technologie Dolby Atmos oraz DTS:X. Dzięki nim można uzyskać kinowe brzmienie bez opuszczania domowego zacisza. Soundbar został wyposażony w system wielokanałowego dźwięku przestrzennego w formacie 3.1.2, co oznacza, że są trzy kanały równomiernie rozprowadzające dźwięk. Jeden kanał odpowiedzialny za podbicie basów oraz dwa kierujące brzmienie ku górze, dzięki czemu dźwięk będzie docierał do Ciebie z każdej strony, zapewniając realistyczne przeżycia. Dzięki unikatowej funkcji Q-Symphony głośniki soundbara łączą się z głośnikami telewizora, potęgując całkowite brzmienie. Odgłosy współgrają ze sobą, tworząc całość, która zapewnia jeszcze ciekawsze i potężniejsze doznania. Funkcja adaptacji dźwięku sprawia, że soundbar dopasowuje sposób swojego działania do rozmaitych rodzajów odgłosów, ścieżek dźwiękowych, dialogów czy odgłosów natury. To zwiększa realizm, a także poziom doznań podczas oglądania. Soundbar został wyposażony w wejście HDMI, wejście optyczne oraz złącze USB. Posiada również możliwość bezprzewodowej łączności za pośrednictwem technologii Bluetooth. Belkę można ustawić na podłodze lub zawiesić na ścianie. Jego prosty i uniwersalny wygląd i kolorystyka sprawiają, że urządzenie dopasowuje się do wystroju większości wnętrz. Wymiary jednostki głównej to 103 cm szerokości, 5,7 cm wysokości i 10,5 cm głębokości. Subwoofer mierzy 18,4 cm szerokości, 34,3 cm wysokości i 29,5 cm głębokości.
Soundbar Samsung HW-Q600B wyróżnia się świetną jakością przestrzennego dźwięku, a dzięki funkcji adaptacji dopasowuje się do różnych rodzajów odgłosów w filmach i serialach.